Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i zapraszam Was dzisiaj na film, który już dawno, dawno temu chciałam nagrać, a dokładnie rok temu, czyli wtedy, kiedy kupiłam sobie Dysona Airwrap Long. Ale cieszę się, że nagrywam to dopiero po roku, bo ja wiem, że te recenzje takie na gorąco yy, często są trochę przekłamane, bo my chcemy sobie zracjonalizować ten drogi zakup i mamy tendencję do tego, żeby wypowiadać się na jakiś yy, temat w sposób pozytywny, tak? Bo tak jak wcześniej mówiłam, musimy sobie jakoś, wiecie, no zracjonalizować to, że kupiłyśmy sobie suszarkę, umówmy się, za dwa i pół tysiąca. No właśnie, czy ja kupiłam tą suszarkę za dwa i pół tysiąca, bo widzę teraz, że na stronie on kosztuje dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, przygotowałam się dzisiaj tutaj pięknie ze scenariuszem, także będzie dzisiaj do celu. Ale ja kupiłam na empik kropka p l za dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych. Czyli jak na mnie, to jestem z siebie dumna, że nie poszłam po prostu, wiecie, do sklepu i nie wzięłam tego za dwa tysiące sześćset, tylko mówię hola hola, na Empiku jest legitne urządzenie, trzy stówe, trzy stówki tańsze. Więc tak oto, jak widzicie, zaoszczędziłam pięknie, mogłam sobie wydać na coś innego. No dobrze, dla kogo jest ten film? Ten film jest dla każdej osoby, która właśnie wertuje cały internet, cały YouTube i TikTok w poszukiwaniu odpowiedzi, czy warto zapłacić za Dysona dwa tysiące pięćset złotych. No i słuchajcie, od, od razu Wam powiem, jakie jest moje nastawienie do ceny. Z cenami to jest szczególnie takich urządzeń dosyć, wiecie, takich, jakby to powiedzieć, to są takie urządzenia, bym powiedziała, gadżety instagramowe, tiktokowe, że dziewczyny się w nim pokazują, pokazują swoje fryzury i my pragniemy tego mieć. Więc cena tego urządzenia jest na tyle wysoko postawiona, żebyśmy my jako konsumenci tego pragnęli, ale jest na tyle przystępna, umówmy się, jak na takie urządzenie, że jednak większość z nas jest w stanie sobie na to pozwolić. Pozwolić sobie na zakup, nie wiem, albo od razu za gotówkę, albo rozłożyć sobie to teraz na raty, albo czy te PayPal, Klarny są teraz, więc wiecie, że można sobie kupić i po prostu rozłożyć to na pięćdziesiąt rat i po prostu spłacać Dysona, aż nam włosy zsiwieją. Więc tak można. Ale ja Wam przyznam bez bicia, że jestem po prostu gadżeciarą i dla mnie zawsze się znajdzie miejsce na nowy gadżet, który wygląda atrakcyjnie. Zresztą podobnie było u mnie z Thermomixem. Yy, dlatego yy, zdecydowałam się właśnie na ten zakup i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym po roku. To jest idealny czas, bo wydarzyła się jedna rzecz, która mnie właśnie tak zmotywowała do nagrania tego filmu. Yy, o czymś dowiecie się później. Yy, jest jedna rzecz, która mi tylko nie pasuje. Słuchajcie, mam chyba największy odrost w swoim życiu, ale też dzisiaj mi się tak dzień poukładał, że mam sześć godzin na nagrywki i chyba przez kolejne pół roku nie będę miała tyle czasu na nagrania, więc dzisiaj rano już nagrywałam właśnie to, jak te włosy konkretne końcówki suszą, kręcą, wygładzają i tak dalej. A teraz właśnie nagrywam do tego tekst, więc nie przedłużając, przechodzimy sobie do teraz tej części, na którą czekałyście. Tak jest pięknie zapakowany Dyson. No, przyznam szczerze, że robi to wrażenie, bo to jest takie naprawdę e, porządne pudełko, w środku jest taki welur, no jest to naprawdę milutkie, z takiego weluru chyba tylko Andziaks by się nie ucieszyła, bo jak wiecie, ona nie znosi welurów, nie siada na welurze, <laughs> więc oczywiście z przymrużeniem oka, bo Andziaks bardzo lubi oglądać i szanuję jej twórczość. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, bo już tutaj zaraz lecę z końcówkami, e, ale przede wszystkim mamy podstawę, tak zwane body, tak? Tak to nazywają. To jest urządzenie, które będzie nam generować właśnie tą, tą siłę, to powietrze, podgrzewanie i tak dalej. Ale ważne są oczywiście też końcówki. Ja się nawet przy-, przygotowałam, żeby wiedzieć, jak te końcówki konkretne się nazywają. I pierwsza z nich to jest końcówka do wstępnego suszenia i wykończenia fryzury. Czyli tak, wstępne suszenie, bo mm, wydaje mi się, że wiecie, że na przykład jeśli chcecie użyć tej końcówki, no to nie robicie tego na mokrych włosach. Najpierw włosy trzeba wysuszyć, albo w stu procentach, ja tak robię, albo tak w osiemdziesięciu procentach wysuszyć, jeśli później będziecie miały zamiar na przykład używać tej końcówki. Ale od początku. Ta końcówka służy do suszenia i ja specjalnie dla Was dzisiaj zrobiłam test, jak długo zajmuje mi suszenie włosów właśnie przy pomocy tej końcówki. Jak widzicie, ja tych włosów trochę mam, jeszcze trochę kryje się z tyłu. E, mam bardzo dużo włosów, to są moje naturalne włosy, one mi rosną jak szalone, wręcz po prostu nie potrafię wyrobić na fryzjera. I jak ja sobie pomyślę, że mam umyć włosy, to mi się naprawdę odechciewa. Chociaż dzisiaj, jak sobie policzyłam czas, ile mi zajmuje wysuszenie całych moich włosów, no to nie jest najgorzej, bo jak widzicie, jest to niecałe sześć minut. To naprawdę nie jest źle i włosy są całkowicie wysuszone. Ale jeśli obrócimy sobie tą końcówkę, schowamy to do środka, to wtedy powietrze będzie wychodzić tędy. I dobrze jest wtedy użyć zimnego powietrza, bo ta końcówka będzie nam włosy wygładzać, tak jak widzicie tutaj na filmie, mam nadzieję, że to jest widoczne, więc te włosy naprawdę są ładnie wygładzone i wyglądają zdecydowanie lepiej niż jakbyśmy to wysuszyły tylko gorącym powietrzem, bo jak wiemy, zimne powietrze domyka łuskę włosa, tak? Więc warto to zrobić. Ja Wam dzisiaj przetestowałam, na sobie przetestowałam te wszystkie końcówki, więc później użyłam tej końcówki, to się nazywa szczotka do modelowania i wygładzania włosów gęstych i puszystych, więc to by się, i spuszonych bardziej bym powiedziała. Więc idealnie, jeśli chodzi o moje włosy, bo może teraz patrzycie, że mam takie wygładzone te włosy, ale to jest tylko i wyłącznie zasługa tego urządzenia. Ja mam włosy dość mocno rozjaśnione, jak widzicie, takie są moje ciemne włosy, a to jest rozjaśniony włos i słuchajcie, on jest w dobrej kondycji w miarę.
Jak na taką długość, tak? Ja tego Dysona używam od roku i naprawdę widzę, że to po prostu mi pomaga zachować te włosy w dobrej kondycji, bo ta suszarka ich nie pali, o czym będziemy i tak samo stylizacja później tymi lokówkami i tak dalej. To jest szczotka do wygładzania, więc ja często robię sobie tak, że włosy sobie suszę, a następnie właśnie je przeczesuję takimi szczotkami. Są dwie szczotki, jest jeszcze druga, to jest szczotka do modelowania i wygładzania włosów cienkich i ona też będzie bardzo delikatna dla skóry głowy. Więc jeśli macie cieniutkie włosy, macie ich mało, to wtedy ta szczotka z tymi, z tymi kuleczkami, a jeśli macie ich dużo, te włosy są dosyć porowate, spuszone, to taka ostra, bym powiedziała, szczotka. I teraz y, powiem Wam szczerze, że dopiero dzisiaj o tym przeczytałam. Ja bardzo lubię tą z tymi kuleczkami, więc jak nie robię sobie takiej fryzury jak dzisiaj, czyli nie robię sobie takich loczków, można powiedzieć loczków, bardziej bym powiedziała fale, y, to wtedy wygładzam sobie właśnie tą szczotką. No dobrze, co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze taką, o, jakiś jeden włos się zaplątał, mamy jeszcze okrągłą szczotkę, która nadaje nam objętość i jak widzicie na filmie, ja ją właśnie głównie używam do takiego podnoszenia włosów od nasady, ale mm, żeby tak faktycznie podnieść te włosy od nasady, to trzeba się po prostu narobić. Wiecie, jak pójdziecie do fryzjera i fryzjerka Wam tak pięknie wyciągnie te włosy na szczotce, no to to jest efekt, ale żeby tym coś takiego zrobić, to trzeba się naprawdę urobić. Albo ja tak mówię, dlatego że swoje włosy naturalne mam dosyć gęste, mam ich dużo, one są ciężkie, więc to się aż tak dobrze nie sprawdza. No i co my tu jeszcze mamy? Mamy, słuchajcie, dwie długie końcówki, to są takie końcówki cylindryczne do fal. Do fal jest ta grubsza, a do loków jest ta cieńsza. I to, czym ja mam dzisiaj zrobione włosy, to jest ta końcówka cienka. Więc teraz Wam pokażę, jak wyglądają moje włosy po, ja mam zegarka, po czterech godzinach. Po czterech godzinach wyglądają one tak. Więc jeszcze coś tutaj naprawdę widać. Jakiś chyba dzisiaj miałam dobry dzień, że one mi się tak długo trzymają, albo się bardziej przyłożyłam. W każdym razie spryskałam to sobie jeszcze, wiecie, yy, lakierem do włosów. Tak, lakierem do włosów to mi trochę utrwaliło, więc naprawdę one wyglądają fajnie. I później, słuchajcie, jak sobie zrobicie taką fryzurę i sobie zrobicie takiego kucyka, pięknie to wygląda. Ja naprawdę często mam tak, że jednego dnia sobie robię takie fale na świeże umyte włosy, a na drugi dzień właśnie robię sobie takiego fajnego kucyka. Dobra, muszę się trochę rozplątać. A jeśli byście użyły tej końcówki, być może znajdę jakieś zdjęcie albo filmik, jak moje włosy wyglądają po tej końcówce, to to są takie zdecydowanie, no nie są takie pokręcone te włosy. Tutaj widać jednak, że one mają jakiś skręt. Bardziej to są takie fale, ale co lubię w tych końcówkach, to to, że za każdym razem, kiedy sobie zrobię tę fryzurę, to mam wrażenie, że, że wyglądam tak, wiecie, tak trochę bardziej hollywoodzko. <laughs> Boże, chyba to wytniemy. Nie, po prostu wyglądam tak, jakbym troszeczkę spędziła czasu nad tą swoją fryzurą, że trochę się wysiliłam, że A jak jeszcze bardziej się wysilę, to wyglądam trochę, jakbym wyszła od fryzjera. Więc naprawdę jest to fajna końcówka. I oczywiście dla Was też zmierzyłam czas, ile czasu mi zajęło zrobienie tej dzisiejszej fryzury. Bez suszenia, bo suszenie, jak widziałyście, minu-, przed, minus przed niecałe sześć minut, a zakręcenie i zrobienie sobie grzywki zajęło mi to jedenaście minut dwadzieścia dziewięć sekund, więc słuchajcie, to nie jest dużo. Przez dwadzieścia minut robić sobie fryzurę na tak długich włosach. Myślę, że jak ktoś ma krótsze włosy, ma tych włosów mniej, to może ten czas skrócić zdecydowanie nawet do dziesięciu minut. Więc jeśli ktoś ma czas na to, żeby rano wstać sobie dwadzieścia minut wcześniej, a słuchajcie, i tak te włosy trzeba umyć i wysuszyć, no to to urządzenie wydaje mi się, że może się sprawdzić. Ym, oczywiście nie kupujcie jeszcze tego urządzenia po tym, co teraz powiedziałam, bo poczekajcie do końca, to nie jest takie kolorowe, tak? Przejdźmy sobie teraz do... Aha, jest jeszcze jedna końcówka, słuchajcie, mam nadzieję, że ją wzięłam. Czy ja ją wzięłam, czy jej nie wzięłam? Ja jej nie wzięłam. Jestem gapcia, ale Wam powiem, bo nagrałam to wcześniej jako przebitkę. Jest jeszcze jedna taka okrągła końcówka, jak widzicie. No i jak myślicie, do, do czesania czego ona jest? No ja nie wiem, co Wy macie w głowie, moi kochani. To nie jest... To jest <laughs> końcówka do czyszczenia filtra, bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że w Dysonie trzeba czyścić filtr. Ja wiem, że w innych wszystkich suszarkach, których wcześniej używałyście, tego filtra nie trzeba było czyścić. W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek komuś przyszło do głowy, żeby jeszcze czyścić sobie suszarkę. No w Dysonie trzeba, jak widzicie, tu jest taka, taki filtr, trzeba go ściągnąć, w środku też trzeba wyczyścić i róbcie to, bo jeśli nie będziecie tego robić, to sobie po prostu możecie nie tyle zepsuć urządzenie, co to urządzenie po prostu Wam nie będzie działać, bo jeśli ten filtr będzie brudny, to tutaj będzie migać taka biała dioda i ta biała dioda sprawi, że urządzenie się wyłączy i wtedy musicie sobie po prostu to otworzyć, tu sobie wyczyścić, tutaj sobie wyczyścić. W najgorszym przypadku trzeba będzie to po prostu ściągnąć całkowicie i umyć to pod bieżącą wodą. No bo inaczej urządzenie Wam nie zadziała, tak? Dobrze, więc mamy wszystkie, wszystkie końcówki opisane. Teraz przejdziemy sobie do takiego porównania ze zwykłą suszarką i powiem Wam tak. Kiedy pierwszy raz użyłam tej suszarki właśnie z Dysona, to od razu zauważyłam, że jest jakiś taki, kurczę, nie wiem, te powietrze jest takie mocne, takie, ale też takie właśnie niezbyt gorące. Jest po prostu inaczej, tak? Ta suszarka czasami potrafi Wam normalnie przypalić mózg. Znacie to uczucie, jak fryzjerka Wam y, modeluje włosy i ona jeszcze nie wie, ona jeszcze nie wie, ale Wy już wiecie, że zaraz was, wasz mózg po prostu spłonie. Więc absolutnie nie ma takiej sytuacji przy Dysonie, że Was coś grzeje. Tak samo suszę Dysonem włosy mojemu trzylatkowi i on też nigdy nie narzekał, wręcz uwielbia w ogóle, on lubi tą końcówkę, jak mu tak wyczesuje te włoski, mm, to mu się to podoba.
I nigdy go nie parzyło, a nawet gdyby było za gorąco, zresztą ja mu też nie suszę na takim, na maksa, ja mu tak w połowie suszę, bo to są też oczywiście trzy tryby ciepła, nie wiem, czy o tym mówiłam, trzy tryby ciepła, zimne, takie średnie i ciepłe i oczywiście też trzy tryby mocy, jest takie mocne, mocne, jest średnio mocne i jest takie lżejsze. Zobaczycie, jak będziecie sobie robić fryzury, to, to faktycznie te temperatury czy te tryby są przydatne, będziecie sobie tym manipulować, tak? No i tak, moja ocena, dla kogo ta suszarka się sprawdzi, bo słuchajcie, ja sobie tą suszarkę kupiłam wtedy, kiedy miałam włosy proste jak druty. Mam na myśli to, że one były po prostu ścięte na prosto, takie wiecie, pff, żadnej grzywki nie było, bo teraz odrasta moja nieszczęsna grzywka. I na początku mówię, kurde, po co ja to sobie kupiłam? Ani to się fryzury z tym nie robi. Trochę te fale wychodzą, trochę te loki wychodzą, ale one się zaraz rozplątują. Poszłam do fryzjera i moja fryzjerka mi powiedziała tak: Ola, ty musisz sobie zrobić trochę struktury na włosach, tak? Yy, masz dużo włosów, więc troszeczkę je pocieniujemy, zrobimy ci grzywkę i zobaczysz, że wtedy Dyson będzie potrzebny. I wiecie co? To jest prawda, bo kurde, ja sobie naprawdę nie wyobrażam teraz mieć grzywki i nie wiem, jakbym miała to zrobić. Naprawdę Dyson jest w stanie nam tak pomóc z grzywką, tak ją, jeśli oczywiście to ogarniemy, bo na początku też nie umiałam, moja grzywka wyglądała tak. Ale po czasie, jak już się nauczyłam tego Dysona, to naprawdę zaczęła ta grzywka fajnie wyglądać. Więc jeśli macie strukturę na włosach, jeśli wasze włosy są troszkę porowate, nie są takie, wiecie, mega błyszczące, zdrowe, naturalne, lejące, takie proste jak druty, to wtedy tak, to wtedy to Wam się fajnie sprawdzi. Ale jeśli macie takie mega naturalne włosy i jest jeszcze ścięte na prosto, no to, to po prostu będzie Wam się tak ślizgać, to, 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 to nie sprawdzi się. Ta fryzura będzie na chwilę fajna, ale zaraz Wam się wszystko rozprostuje. No chyba że y, chociażby dla suszarki jesteście w stanie y, wydać dwa i pół tysiąca, no to wtedy tak, bo suszarka naprawdę jest też bardzo fajna. Ale, no właśnie, przechodzimy sobie teraz do y, awarii, tak? No bo chyba nie myślałyście, że kupujecie sobie urządzenie za dwa i pół tysiąca i nigdy Wam się nie zepsuje. No i tak się stało w moim przypadku, mimo że tą, tą końcówkę sobie czyściłam, w sensie, w sensie ten filtr, to nagle zaczęła mi migać czerwona dioda. Ja mówię, aha, dobra, to już nie białe, to już czerwone, to już się coś mi więcej dzieje. No i niestety mm, po prostu pewnego dnia moja suszarka postanowiła się nie włączyć. Ale po czasie się włączyła na najbardziej zimnym trybie i na najniższych obrotach, więc naprawdę było to takie mozolne suszenie tych włosów. I pochwaliłam się, a właściwie to pożaliłam się o tym na Instagramie i wiele z Was mi napisało: słuchaj Ola, oddaj tego Dysona, oni ci naprawią go, albo powiedzieli, albo dziewczyny mi pisały: hej, mam to samo, tylko że to mi się stało dopiero tam po iluś latach, więc już jestem po gwarancji. Więc generalnie gwarancja, czy tam mm, reklamację można składać do dwóch lat, tak? Jeśli się mylę, to mi powiedzcie. W każdym razie mi się to zepsuło po trzynastu miesiącach I zadzwoniłam na infolinię Dysona. I byłam pozytywnie zaskoczona tym, jak to zamówienie w ogóle, zamówienie, to, ta moja reklamacja została przyjęta. Był bardzo miły pan, który mi powiedział, że mam się niczym nie przejmować. Mm, powiedział mi tylko, co mam ewentualnie jeszcze zrobić, bo może się uda to naprawić, ale nie udało się. Więc pan mi zamówił kuriera, ja to urządzenie spakowałam tylko do kartonu. Na drugi dzień już kurier przyszedł, właściwie w poniedziałek kurier przyszedł. We wtorek już dostałam informację, że moje urządzenie zostało naprawione, a w środę, słuchajcie, przychodzi urządzenie nowe, w sensie bez tych końcówek wszystkich, bo końcówki małe no są sprawne, ale cal-, calutkie nowe urządzenie. Tak po prostu, o, że nie, że naprawione czy coś, tylko po prostu masz nowe, nie? <laughs> No super, po prostu super. I to jest mega na plus, ale też sobie pomyślcie, kurde, no urządzenie za dwa i pół tysiąca po roku się zepsuło. Ej, zepsuła wam się kiedyś suszarka zwykła? Bo mi się nigdy nie zepsuła, mm, zwykła suszarka. Co najwyżej była już tak brzydka, obdrapana, brudna, yy, że już nie dało się jej nigdzie ludziom pokazywać, że to był ten czas na zmianę, tak? Więc tak, to się niestety zepsuło, ale też umówmy się, no jest tutaj trochę więcej tej technologii. Ten, ta, ta suszarka jest napakowana inną technologią niż te zwykłe suszarki, więc tu no też może się coś zepsuć. No plusem, plus jest taki, że naprawdę ta obsługa była szybka, że w środę, w poniedziałek zabrał kurier, w środę już było mega i przez te trzy dni, jak nie miałam Dysona, a właściwie to dwa dni, suszyłam włosy zwykłą suszarką i tak naprawdę wtedy sobie pomyślałam, okej, czyli dlatego ja tyle kasy wydałam na to, bo naprawdę jest różnica. Po wysuszeniu zwykłą suszarką moje włosy to jest jeden wielki puch, strączki. No wiecie, jak wyglądają rozjaśnione włosy, no to nie jest jakaś magia, no nie czarujmy się. A to, że one wyglądają tak teraz, wyglądają moim zdaniem dosyć zdrowo, no to to jest zasługa przede wszystkim olejów, które tłoczymy razem z moim mężem, autoreklama, ale też właśnie.
Słuchajcie, w związku z tym, że właśnie wybiło nam dziesięć tysięcy subskrypcji na tym kanale, udostępniam Wam kod rabatowy do wykorzystania na naszym sklepie olejowe kropka com. Macie dziesięć procent rabatu na wszystkie oleje i masła orzechowe. Wystarczy, że wpiszecie kod kosmetolog dziesięć.
Jest zasługą mojej dobrej fryzjerki, która też w stanie jest mi dobrze rozjaśnić włosy bez palenia, dlatego tam siedzę osiem godzin na krześle. No i też oczywiście jest to zasługa Dysona, który mi tych włosów nie pali mimo stylizacji, to te włosy nie są podgrzewane do, wyż-, do wyższej temperatury niż sto pięćdziesiąt stopni. A suszarka zwykła nawet do dwustu się rozgrzewa. Już nie wspominając o prostownicy, więc prostownicy też już absolutnie nie używam, nie mam takiej potrzeby, więc te włosy naprawdę odżyły. Dobra, jeszcze są najczęściej zadawane pytania, tak sobie to przygotowałam. Czy Dyson Airwrap niszczy włosy? No i tak jak wcześniej powiedziałam, ja uważam, że mimo częstych stylizacji nie widać, żeby te włosy były w gorszym stanie, wręcz przeciwnie, wyglądają tylko lepiej. Ile czasu zajmuje stylizacja? Yy, suszenie zajęło mi sześć minut, stylizacja zajęła mi ponad jedenaście minut, więc siedemnaście minut i mam fryzurę gotową. Yy, czy rzeczywiście loki się trzymają?
Nastawcie się, że to nie będą takie loki, jak robicie sobie prostownicą czy lokówką. To jest właśnie bardzo ważne. To nie są takie loki. W lokówce czy w prostownicy macie mega wysoką temperaturę. Tutaj tego nie macie i po prostu te loki się tak długo nie trzymają. Jeszcze nie wiem, czy wiecie, ale jeśli robicie sobie loki, to najpierw sobie ustawiacie wysoką temperaturę, na przykład na dziesięć sekund i trzymacie dziesięć sekund ciepłe, ciepłe, ciepłe i później sobie zmieniacie cyk i dziesięć sekund trzymacie zimne, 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 tak żeby po prostu utrwalić to. Najpierw sobie łuskę, wiecie, otwieracie, później jest fryzura i domykacie sobie łuskę, żeby te włosy właśnie w takim stanie nam zostały. Więc tak to się sprawdza. Czy trudne jest robienie tych włosów? Słuchajcie, ja na początku w ogóle nie ogarniałam tych stron, bo tutaj są dwie strony. Nie umiałam tego za bardzo zaplatać, jakoś te włosy. Przy tym pierwszym urządzeniu w ogóle też Wam powiem, te, które mi się zepsuło, to, to tak mocno nie wciągało mi włosów. Mam wrażenie, że, że to urządzenie, które teraz dostałam, jest po prostu jakieś na sterydach. One mi tak mocno włosy wciąga, że naprawdę no nie muszę temu, temu jakoś tak pomagać, wiecie, ono po prostu i już. Także być może też coś poprawili teraz. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, ja to kupowałam na początku dwudziestego czwartego, więc może teraz jest mocniejsze to urządzenie, tak? Tak samo jest zresztą z ich odkurzaczami. Jak dbać o Airwrap, żeby służył latami? No przede wszystkim czyścić ten filtr, nie gnieść tych wszystkich szczotek gdzieś tam w szafkach, tylko raczej, raczej po prostu ładnie wszystko odkładać, czyścić to w środku. Tutaj nie zostawiać też włosów między tym, bo to się później pali, więc też bym sobie to czyściła. No, my możemy dbać, ale też widzicie, urządzenie mi się zepsuło, mimo że dbałam, yy, więc też tak może być. Yy, jakie są najlepsze sposoby na wydłużenie trwałości fryzury? No ja po prostu sobie to pryskam lakierem, ale jeśli bym bardzo chciała, żeby te włosy zostały tak jak chciałam, to bym sobie jeszcze na każdy ten, ten, na każde pasmo nałożyła sobie po prostu jeszcze wałek i trzymała sobie to określony czas. Ja sobie w ogóle to robię tak, że jak sobie zrobię te loki, tak, umówmy się loki, spryskuję sobie lakierem, to ja ich nie rozplatam jeszcze, nie rozczesuję. Rozczesuję je dopiero po czasie. Widzicie? Teraz jestem w stanie je sobie rozczesać i one sobie tak, o, widzicie? Ładnie, ładnie się układają. Więc nie rozczesuję ich od razu po zrobieniu, tylko zostawiam, spryskuję lakierem yy, i chodzę sobie tak w domu właśnie w takich, wiecie, takich o, jak to powiedzieć, w takich rulonikach, takich śmiesznych, komunijnych. I dopiero jak już muszę wychodzić, to wtedy sobie te włosy rozczesuję. No i tak mi się, tak mi się to sprawdza. I podsumowanie, moja finalna opinia, czy kupiłabym ponownie? Kupiłabym ponownie, myślę, że tak. Czy jest warta swojej ceny? No to już wcześniej Wam powiedziałam. Ja akurat jestem gadżeciarą, więc uważam, że, że jest popyt, jest podaż. Jeśli ludzie są w stanie tyle za to zapłacić, to taką to ma cenę. Zresztą podobnie jest z Thermomixem. I ostateczna rekomendacja, kupować czy nie, to zostawiam Wam. Jestem w ogóle ciekawa, jak odebrałyście mój film. Czy To, jak Wam to przedstawiłam, zachęciło Was do zakupów, czy nie? Bo może Dyson chciałby mi jednak za ten film zapłacić. <laughs> A może nie. Może niepotrzebnie mówiłam o tej awarii, bo powiem Wam szczerze, że jak ja sobie oglądałam na YouTubie takie recenzje, to nigdy nie słyszałam o jakiejś awarii, więc nie wiem. No dobrze, moi kochani, a ja bym chciała Was jeszcze na koniec zachęcić do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia swoich komentarzy. Napiszcie mi, czy jestem głupia, że wydałam y, ćwierć kobla <laughs> na urządzenie do stylizacji włosów. I zapraszam Was do moich innych filmów. Ja tak naprawdę jestem kosmetologiem i nagrywam głównie w temacie branży beauty, ale być może zainteresują was, Was też takie tematy związane z kosmetologią. A jeśli chcecie spróbować naszych naturalnych, tłoczonych, na zimno, nierafinowanych olejów, które właśnie sprawiają, że włosy rosną jak szalone, że po prostu już nie zarabiam na fryzjera, to koniecznie zajrzyjcie na naszą stronę w w w kropka olejowe kropka com. I do zobaczenia. Cześć!